Dobry wieczór, moi drodzy. Mówię dobry wieczór, bo nagrywam to bardzo, bardzo późną porą wieczorną. E, dzisiaj e, lecimy z tarotem tygodniowym od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, księżyc oraz Wenus. To wszystko oprócz znaku słonecznego. Być może te pozycje w kosmogramie będą bardziej z Wami rezonować niż znak słoneczny. No to co? Lecimy. Moje drogie strzelce, Wy sobie odwróćcie. Jeżeli jesteście kochanką, to tutaj jesteście w związku z mężczyzną, e, który ma rodzinę, już ma e, wszystko swoje, tak? E, tak samo, jeżeli jesteś mężczyzną, masz tutaj romans z kobietą, która już jest, bym powiedziała, mamą, żoną, mamą. E, ogólnie wieje tutaj e, nieuczciwością, e, robieniem kogoś na boku. E, no nie róbcie tego, po prostu tego nie róbcie. To jest po pierwsze nieładne, po drugie nie wolno okłamywać drugiej osoby. Po trzecie, jeżeli chcecie się z kimś zabawić, to zabawcie się ze swoim partnerem. No ja mam takie przeświadczenie, że po, po tych obserwacjach moich, że strzelce mm, mają taką tendencję jednak do e, latania tu i tam, e, tendencję do romansów. E, w każdym razie, no ja bym powiedziała, nie, nie róbcie tego. Po pierwsze, widać, że to się nie kończy dobrze, niezależnie od tego, jaką rolę pełnicie, czy jesteście mężem, kochanką, e, żoną, e, dziewczyną. Po prostu wieje tutaj zdradą i zastanówcie się, póki to się po prostu nie rozleci i nie będzie większych szkód. Mój drogi koziorożcu, koziorożczyni, będę bardzo szczera i dosadna. Ja mam tutaj takie wrażenie, że jesteś w swojej negatywnej energii, to znaczy um, ciężko jest Ci utrzymać równowagę emocjonalną, e, możesz się denerwować. Tutaj też jest dalej ostrzeżenie do e, rodziców, które, którzy mają dzieci, bo te dzieci pokazują się jako dzieciaki w okresie dojrzewania, e, jako dzieciaki, które są kuszone przez coś. W ogóle jest tutaj też dużo energii dziecięcej, która jest, że tak powiem, kuszona, wodzona na pokuszenie, tak się mówi. E, I, i jakby ja mam takie wrażenie, że jeżeli nie zapobiegniesz w porę, to to dziecko się po prostu tobie zepsuje. Więc zwróć na to uwagę. Jeżeli chodzi o związki, no ja nie, nie powiedziałabym, że tutaj ta sytuacja jest wywołana przez związki. Ja tutaj widzę raczej Twoją osobę w związku jako osobę wspierającą, tak? Tylko u Ciebie widzę tą negatywną energię um, i takie bym powiedziała troszeczkę, um, troszeczkę pesymizmu widzę, więc zwróć, koziorożcu, uwagę na, na to, jak się czujesz. No i moje drogie wodniki, w końcu zrobiłyście mi dzień, dosłownie, bo wszystkie znaki miały jakieś dramy w ogóle z kosmosu, oprócz baranów. Chociaż nie, barany to też. <laughs> No, ale Wy wchodzicie generalnie w ten tydzień z taką energią, bym powiedziała, zmęczenia, choroby, ale Wy się pokazujecie po pierwsze jako osoby ukochane, zakochane, zaopiekowane, osoby, które odzyskują siłę, osoby, które mają wszystko, osoby spokojne. W ogóle macie taki rozkład, że ja w sumie nie mam nic innego do powiedzenia w Waszym przypadku. Boże, słyszę cały czas, że tutaj coś szura. Nie mam nic innego do powiedzenia, bo to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Ja widzę, że Wy jesteście po prostu otoczone miłością, że jest po prostu super.
E, naprawdę macie dosłownie wszystko. Tutaj nie ma e, na co e, w ogóle narzekać. Tutaj jest e, w ogóle spokój. Naprawdę ekstra tydzień. Widać, że sezon wodnika to rządzicie. Moje drogie ryby, a Wy pokazujecie się, ja bym powiedziała, nie ma tutaj tragedii. Naprawdę, nie ma tutaj tragedii. Ja bym powiedziała tylko, że mierzycie się Wy i Wasza osoba, jeżeli macie osobę, jeżeli nie macie osoby w związku, to po prostu mierzycie się z problemami finansowymi. Ja tutaj nie widzę nic więcej specjalnego. Po prostu widzę mierzenie się z problemami finansowymi w tym tygodniu i naprawdę nic innego. Widzę, że się gorzej przez to czujecie, że jesteście mniej pewne siebie, mniej pewni siebie, że em, macie poczucie, że nie dajecie rady, że co się dzieje, Matko Boska. Ale słuchajcie, wyciągnęłam dla Was radę i radą jest po prostu to, żeby się uspokoić. Kurczę, znajdź balans, tak? To jest tylko chwila, to jest tylko moment. W ogóle w skali świata to jest po prostu ułamek sekundy. Poradzisz sobie w tej sytuacji, co by nie było, będzie dobrze. Raz, jest, raz na wozie, raz pod wozem, ale mm, poczekaj. Naprawdę nie ma się co denerwować. Kurczę, będzie dobrze, dacie radę.